Cześć, tu Artur. Mooi Nederlands met Artur. Witam Was serdecznie po raz dziewiąty, dziewiąta runda. Lecimy z tematem, wyraz tevreden, tevreden. Czasem piszecie mi, że no, bo to taka wymowa na piśmie, to to tak nie jest, bo ja myślę, że jest inaczej. A ja czasem się pytam, okej, to jak jest? Zasugeruj. No jest inaczej, to tak się nie da, bo to tak nie można. No właśnie, i co ja mam z tym zrobić? Dlatego właśnie powstaje audio, żebyśmy mogli sobie powiedzieć, na czym stoimy i z czym się ten holenderski je, a tak naprawdę wymawia. Tevreden. To znowu poniedziałek. Nie wiem jak wy, ale ja bardzo lubię poniedziałki. Dlaczego? Bo mam wolne. Żarcik, żarcik. Normalnie pracuję w poniedziałki. Tevreden, wyraz na dzisiaj. Ik ben tevreden. Jestem zadowolony. Ik ben tevreden. Stefan en Grażyna zijn tevreden. Stefan i Grażyna są zadowoleni. Dit is een tevreden klant. Dit is een tevreden klant. To jest zadowolony klient. Nasz klient, nasz pan, prawda? Ponoć najgorsze są nieproszone rady. Ja w czynie społecznym jednak codziennie podrzucam wam jakieś porady, więc pozwolę sobie dzisiaj znowu coś dorzucić. Porada. Zacznij zamieniać goed oraz niet goed na coś innego. Zamieniaj goed oraz niet goed na coś innego, na coś mniej oczywistego, na coś bardziej kreatywnego w języku holenderskim. Moim uczniom zawsze opowiadam, że to takie odganianie much. Goed, niet goed, goed, niet goed. Czy słońce świeci, czy deszczyk pada. Zawsze ta sama śpiewka. Goed, niet goed, goed, niet goed. Na początku dobrze, że w ogóle mówisz po holendersku, że chcesz się uczyć tego języka, że działasz, że stosujesz. To jest fajne. I za to masz mój szacunek. A tym bardziej szacunek Holendrów. Nie zapomnij o tym. Później jednak, jak już zaczynasz ogarniać więcej i więcej z tego języka, no to wtedy zaatakuj nieszablonowo. I tutaj kłania się słówko tevreden. Ja, ik ben tevreden. Nee hoor, ik ben zeker niet tevreden.
Niemand is tevreden. Ik ook niet. Powtórzę te zdania. Ja, ik ben tevreden. Nee hoor, ik ben zeker niet tevreden. Niemand is tevreden. Ik ook niet. Taka mała różnica, a percepcja twojej wypowiedzi zostanie postrzegana znacznie pozytywniej, a na tym nam językowo zależy. Pytania na teraz, pytania na dzisiaj. Z czego jesteś zadowolony? Z czego jesteś zadowolona? Napisz i dokończ zdanie. Ik ben tevreden over puntje, puntje, puntje. Ik ben tevreden over puntje, puntje, puntje. Jestem zadowolony z... Pytanie numer dwa. Znasz inne słówka, jak zastąpić odganianie much? Goed, niet goed. Jakie inne słówka możesz zastosować? Napisz w komentarzu. Takie nieszablonowe, twoje ulubione, z których korzystasz i wiesz, że one są fajne. Czekam na komentarze z waszej strony. Mogą być po polsku, mogą być po holendersku. Z odpowiedziami, z nowymi pytaniami. Po prostu sygnalizujcie, że żyjecie. Do tego was oczywiście zapraszam i zachęcam. Dajcie znać, że słuchacie, że lubicie to, co tworzę. Mam nadzieję, że warto tego słuchać. Wspomóżcie mnie łapką lub serduszkiem na YouTubach. Pozdrawiam i oczywiście udanego poniedziałku albo jakiegokolwiek innego dnia, kiedy słuchasz tego materiału. Pozdrawiam serdecznie. Artur z kanału Mooi Nederlands met Artur.